To by się coś pomyliło? Czy to by się coś pomyliło, książę? Książę, tak, no przecież on musi wejść, no przecież on musi wejść, no przecież on nie może sam siedzieć, jak to pies sam? Będziesz grzeczny? Nie, wiem, że nie mam na co liczyć, ale usiądź, dobrze? No pani nagra i pójdziemy na spacer, no kwiatuszku. Będzie to zatem film moje top 5 rozświetlaczy, zapewne non-stop. Przerywamy dąsami, fochami, oczywiście ze strony Janusza, nie mojej. Natomiast mam nadzieję, że nie będzie Was to rozpraszać, dlatego że te 5 produktów, o których chcę Wam dzisiaj powiedzieć, które chcę Wam dzisiaj pokazać, one naprawdę są tego warte. Są to rozświetlacze z różnych półek cenowych, więc budżet tutaj nie będzie przeszkodą. Są to też także rozświetlacze dopasowane do różnych typów urody. A o tym, jakie będą wnioski, usłyszycie oczywiście pod koniec tego filmu. I z tych 5, które naprawdę bardzo lubię, wyróżnię dwa, które są zdecydowanie moimi ulubionymi i z którymi rozstawać przez najbliższy czas na pewno się nie będę. Produkt najtańszy, który chcę Wam dzisiaj zaprezentować, jest to Silver Highlighter, a więc rozświetlacz do twarzy o chłodnym odcieniu marki Lovely. Nie uwierzę, że któraś z Was tego produktu nie zna, być może nie testowała, ale na YouTube w jakimś filmie na pewno musiała go dojrzeć, dlatego że rozwijająca się, naprawdę prężnie rozwijająca się marka Lovely i Wibo, jeden koncern, ale dwie różne marki. Te dwie marki naprawdę niesamowicie się rozwinęły w ciągu ostatnich kilku, kilkunastu miesięcy i wprowadziły na rynek drogeryjny takie produkty, o których użytkowniczki kosmetyków drogeryjnych jeszcze 2 czy 3 lata temu mogły marzyć, bo to są polskie marki, których kosmetyki są w niskich cenach. Ten rozświetlacz kosztował jedyne 9 zł, a kosmetyki naprawdę stają się coraz lepszej jakości. W zeszłym roku? No powiedzmy, że nie dalej jak kilkanaście miesięcy temu, marka Lovely wypuściła na rynek dwa rozświetlacze. Dla dziewczyn o chłodnym typie karnacji w wykończeniu srebrnym, dla dziewczyn o takiej bardziej złotej, ciepłej tonacji brzoskwiniowej wypuściła na rynek rozświetlacz w odcieniu gold, a więc złotym. Faktycznie muszę się jakby tutaj zgodzić z tym, że ten rozświetlacz w wykończeniu srebrnym oczywiście lepiej się spisuje na dziewczynach o typie urody chłodnym bądź neutralnym, dlatego że ten połysk, który on daje, jest naprawdę dosyć widoczny. Nie jest to taki typowy, tani, drobinkowy, taki nawet nie tani, tylko taki tandetny rozświetlacz, gdzie mamy jakąś tam poświatę koloru i do tego nagromadzenie tych drobinek, że W każdym świetle to po prostu wygląda sztucznie i po prostu tak no nie prezentuje to się dobrze. Tutaj faktycznie jest coś na wzór tafli. Drobinki te widać, to nie jest taka gładka tafla, taki super blask, super połysk. Te drobinki gdzieś są zauważalne, natomiast one bardzo ładnie się prezentują, nie są nachalne. Ja spokojnie tego rozświetlacza mogę używać przez cały rok, nawet jeżeli jestem bardziej opalona, powiedzmy, że teraz jestem ciut bardziej opalona, choć wiecie, szczyt możliwości tegorocznych, mam nadzieję, że to jeszcze nie jest. Natomiast ten rozświetlacz złoty już dla mnie jest zbyt żółty, zbyt złoty i mogłabym go używać po jakichś egzotycznych wakacjach, ale w ciągu roku już nie. Gdzie ja ten rozświetlacz aplikuję? Każdy rozświetlacz aplikuję na szczyty kości policzkowych, dlatego że musimy pamiętać, że rozświetlenie sprawia, że dane punkty naszej twarzy, najwyższe punkty naszej twarzy stają się bardziej pełne, bardziej zaakcentowane. Tak jak konturowanie chowa niektóre elementy twarzy, jakby wysmukla, stąd też konturujemy między innymi to miejsce pod kością policzkową. Tak jak róż ożywia nam właśnie kości policzkowe, tak szczyty kości policzkowych są przeznaczone dla rozświetlacza. Te rozświetlacze, test moich rozświetlaczy, którzy dają bardziej efekt nie drobinek, a takiej tafli, aplikuję także tutaj na środek czoła, na środek, na grzbiet tak naprawdę nosa, na łuk kupidyna i na brodę. Ale o tym, z którymi sobie mogę pozwolić, to Wam o tym powiem. Kolejny z rozświetlaczy pod względem rosnącej ceny jest to produkt marki Golden Rose Highlighter Stick w odcieniu 02 Bright Pink. O tym kremowym rozświetlaczu, o tym rozświetlaczu w sztyfcie czytała już każda osoba, która zagląda na mojego bloga, dlatego że jakiś czas temu podzieliłam się właśnie z Wami moją opinią dotyczącą tego rozświetlacza w sztyfcie. Tutaj za 9,5 grama produktu płacimy 19,90, więc ja słyszałam takie głosy, że jak na markę Golden Rose to dużo. No może i tak, ale jeżeli produkt jest świetnej jakości, to czy to jest takie ważne? Ważne, że marka się rozwija, oferuje coraz to lepsze produkty, podobnie właśnie jak Lovely i jak Wibo, więc no to jest naturalna jakby kolej rzeczy, że rozwijając się, prowadząc jakieś nowe testy, nowe badania, formułując nowe produkty, no to jakby musi kosztować. Natomiast jeżeli się zastanawiałyście, czy 20 zł za jakiś tam rozświetlacz, jakiś tam mark Golden Rose w tym wypadku to jest dużo, to bym powiedziała, że dla mnie to jest po prostu cena no wyśmienita, jak za ten typ produktu. Ten w odcieniu 02 Bright Pink. Wspomnę tylko, że jest jeszcze odcień 01, który jest bardziej złoty, znowu dla dziewczyn o cieplejszym typie urody, bardziej opalonych, z pewnością spisze się lepiej. Natomiast ten w odcieniu takim srebrno-złoto-beżowo-różowym, takim powiedziała naprawdę pięknie, naturalnie wyglądającym, prezentuje się na naszej skórze niesamowite. On daje, jako jedyny z tych wszystkich, które Wam opowiem, jest właśnie produktem w formie kremu, zapakowanym właśnie w sztyft i on daje taką piękną taflę. To nie ma mowy o jakichś drobinkach, czy w świetle aparatu, czy w kamerze, czy na żywo on prezentuje się fantastycznie.
I nigdy w życiu nie otrzymałam tylu komplementów, ile właśnie za każdym razem, kiedy mam ten rozświetlacz na sobie. I to nie jest tak, że nie wiem, moja siostra wie, że ja coś tam testuję, a to mi powie, że mi było miło. Także do obcych osób, a no komplementy do obcych osób raczej nie często się zdarzają, przynajmniej mi się często nie zdarzają. I jest to bardzo miłe, jeżeli możemy jakby zyskiwać komplementy, zyskiwać na pewności siebie i dobrze się z produktem czuć, no to 19 zł to szczerze mówiąc wydaje mi się ceną śmiesznie niską. Oczywiście tak jak rozświetlacz w pudrze, jego aplikacja zajmie 15 sekund, możemy to tam nałożyć palcem, rozetrzeć pędzelkiem, bez różnicy to zawsze dobrze wygląda, kiedy on jest zaaplikowany. Tutaj w przypadku w sztyfcie sztyftu można nałożyć ten produkt palcem, pędzelkiem, tylko i wyłącznie z syntetycznego włosia i to też musi być taki pędzelek, który właśnie dobrze z tego typu produktami współpracuje. Ta aplikacja jest dłuższa, jest nieco bardziej skomplikowana, ale efekt jest taki, że naprawdę musicie ten produkt mieć. Jeśli chodzi o cenę, to trzecie miejsce zajmuje rozświetlacz, który no mam od dawna. Ja tego produktu już nie używam, choć jest to produkt wypiekany, produkt mineralny, więc termin przydatności do jego użycia jest zdecydowanie dłuższy. Nawet takie produkty można używać do 5 lat. To jednak ja na jego używanie już bym się nie zdecydowała. Dlaczego go trzymam? Dlatego, że to był pierwszy rozświetlacz, pierwszy tego typu produkt, z jakim się spotkałam i pierwszy tego typu produkt, który jakby rozkochał mnie właśnie w tej kategorii. Jest to rozświetlacz marki Revlon z serii Color Stay Mineral Finishing Powder w odcieniu 010 Brighten. Jest to produkt, który swego czasu był dostępny na Allegro. Ja tam za około 35 zł go kupiłam i wielokrotnie już mówiłam Wam o nim w ulubieńcach. Przewijał on się w moich filmach wielokrotnie na przestrzeni ostatnich 5 czy 6 lat, bo pewnie około 5 lat ja go posiadam. Jest to rozświetlacz dla typowo jasnej, porcelanowej skóry. Teoretycznie on wygląda tutaj na różowy, natomiast na skórze jest on bardziej taki beżowo-srebrno, gdzieś tam powiedzmy delikatnie porcelanowy, ale to nie jest tak, że dziewczyny z ciemniejszą karnacją nie mogą go używać, po prostu ładniej podkreśla tę jasność. Na tamten czas był wyśmienitym, teraz bym powiedziała, że jest bardzo dobry i nadal jest godny uwagi, natomiast ja już kolejny raz po niego bym nie sięgnęła. Co dziwne, podobne jakby moje zdanie jest na temat no chyba najbardziej sławnego w sieci rozświetlacza, a więc rozświetlacza marki The Balm Mary Lou Manizer i to jest produkt piękny. To jest produkt, który daje naprawdę piękny, taki złoty, bardzo widoczny efekt. Ja mam dzisiaj ten produkt właśnie na szczytach kości policzkowych. To jest dla mnie produkt, z którego ja mam uciechę tylko w tych letnich miesiącach. Jeżeli macie ciepły typ karnacji, neutralny, ale nie macie bardzo tej karnacji jasnej, to on faktycznie może się u Was dobrze spisać. Natomiast jeżeli jesteście takie jasne jak ja, to niestety to będzie produkt do używania przez Was, no nie wiem, może ze 2, ewentualnie 3 miesiące w roku, jeżeli gdzieś jeszcze w międzyczasie zaliczycie egzotyczne wakacje. Oczywiście nie ma mowy, żebym ja te produkty oddała, się ich pozbyła, dobrowolnie sprzedała. Absolutnie nie, bo na te letnie miesiące ja jestem z tego produktu niesamowicie zadowolona. Daje on intensywny efekt, naprawdę jego intensywność można budować. To, co widzicie tutaj na moich policzkach, to jest taki, bym powiedziała, efekt delikatny i to jest na aplikacja tego produktu naprawdę lekką ręką, ale można uzyskać bardzo, bardzo taki intensywny efekt, więc jeżeli lubicie właśnie akcentować szczyty kości policzkowych, czy na przykład tutaj łuk, wewnętrzny łuk, wewnętrzny kącik. Ja go dzisiaj na przykład też mam delikatnie nałożonego na powiekach, bo wiecie, że cieniowanie oka to latem to mnie przerasta, to nie jest coś, na co ja lubię poświęcać swój czas. Natomiast tak jak Wam mówiłam na początku tego filmu, gdzie ja lubię aplikować rozświetlacz, to na czoło, na nos, to już dla mnie jest trochę dużo. A tutaj też muszę dodać, że ja bardzo, bardzo rozświetloną, taką naprawdę wręcz wyglądającą na mokrą skórę lubię. Natomiast jeżeli Wy macie skórę bardzo tłustą i z rozświetlaczem musicie uważać, to ten efekt może być dla Was zbyt spektakularny, a powiedziałabym bardziej, że zbyt przytłaczający. W ciągu roku przegrywa on z jednym produktem, który w tym zestawieniu co prawda jest najdroższy, natomiast od prawie że już roku, dlatego że w zeszłym roku sprawiłam go sobie właśnie z okazji moich urodzin, które obchodzę co roku w sierpniu, więc mam go od 11 miesięcy i jest to dla mnie produkt numer 1. Jest to produkt marki MAC z serii Mineralize Skinfinish, więc takiej mineralizowanej, nie w pełni mineralnej, bo to nie są produkty stuprocentowo oparte właśnie na minerałach, z nich tylko złożone. Jest to produkt mineralizowany z tej właśnie serii wykończeniowej do twarzy, bardzo popularny w sieci Mineralize Skinfinish Natural, czyli taki puder mineralny wykończeniowy, natomiast ta seria Skin Finish już bez dodatku Natural to są typowe rozświetlacze. Najbardziej popularny ze wszystkich Soft and Gentle, jest to taki odcień złoto-brzoskwiniowy jak dla mnie, choć dla innych, dla bardziej opalonych dziewczyn może to być po prostu typowy taki beżowo-złoty rozświetlacz. Dla mnie Soft and Gentle już w ciągu roku jest zdecydowanie zbyt ciemny, tak jak Mary Lou, mogłabym go stosować latem, dlatego też kiedy kupowałam ten produkt, który no bądź co bądź nie jest tani, bo on kosztuje Ma tutaj 10 gramów pojemności i objętościowo, jakby jeżeli chodzi o gramaturę, to ma on największą gramaturę. To jest róż, którego ja używam, rozświetlacz, którego ja używam przy absolutnie każdym makijażu, a jego zużycie jest oczywiście widoczne, natomiast uwierzcie mi, że tutaj jeszcze jest kupa, kupa produktu, także 126 zł to jest dużo, fakt, natomiast jeżeli spojrzycie na to tak, że będziecie go używać, używać i używać miesiącami, latami, to to naprawdę jest inwestycja godna poczynienia. Lightscapade, wydawać by się mogło, że jest to odcień jakiś złoto, szaro, srebrno, pomarańczowo, niebieski. Nie, jest to piękny odcień takiego beżu, który daje najpiękniejszą taflę. Jest to produkt, który ja zawsze aplikuję naprawdę hojnie, dlatego że czy na szczytach kości policzkowych, czy na czole, czy na nosie, ja tak naprawdę mogę nałożyć go wszędzie, a on nigdzie nie podkreśla rozszerzonych porów, które na nosie, tutaj wokół nosa, przy policzkach, no, moje są po prostu huge, takie naprawdę wielkie, wielkie porokratery. On nigdzie tego nie podkreśla, on nie podkreśla niedoskonałości, tak jak niektóre te bardziej drobinkowe rozświetlacze lubią podkreślać niedoskonałości, kiedy na przykład gdzieś tutaj mamy na policzkach niedoskonałości, to z tego rozświetlacza warto zrezygnować. Tutaj naprawdę ten rozświetlacz jest, no jest niesamowity. Ja Wam go bardzo, bardzo serdecznie polecam, zresztą też to nie są jakieś, wiecie, nie jestem gołosłowna, też już Wam o nim mówiłam kilkukrotnie w ulubieńcach i jeżeli miałabym się zdecydować tylko na jeden z tych produktów, to za to, jak on jest wydajny, jak pięknie się prezentuje, jak jest uniwersalny, bo sprawdzi się naprawdę u każdego, za to, jak pięknie, naturalnie wygląda, za to, że można stopniować jego intensywność i stopniować ten efekt, na którym nam zależy, bo możemy delikatnie go zaaplikować w makijażu dziennym, ale też spokojnie na jakieś ważniejsze wyjścia, uroczystości, nie wiem, ślub, bo też pięknie się fotografuje i filmuje. To naprawdę jest to produkt niesamowity, dlatego też jego cena absolutnie mi nie przeszkadza. Uważam, że jeżeli on się skończy, to z pewnością kupię drugi taki sam. Jeżeli miałabym... Ty, kolego, ja tu nagrywam. Tu się tworzy magia. Dla niego to magia jest tylko wtedy, jak wyciągnę mu nową kostkę do ugryzienia. To jest tylko wtedy magia. W każdym razie, jeżeli miałabym wybrać jeden produkt, to byłby to zdecydowanie rozświetlacz Lightscapade Mineralize Skinfinish z marki MAC. Natomiast jeżeli chcecie coś tańszego, jeżeli chcecie coś, na co będziecie mogły poświęcić chwilę czasu na aplikację, bowiem tutaj aplikacja na całą twarz, te wszystkie punkty, o których Wam już mówiłam, to jest 30 sekund. Tutaj bym powiedziała, że to jest tak 2-3 razy dłużej. Chwilkę trzeba się z nim pobawić, a to też znowu nie jest, wiecie, jakaś jakaś robota trudna do wykonania, bez przesady. Jedna, dwie aplikacje doskonale ten produkt rozpracujecie, więc jeżeli miałabym Wam polecić coś tańszego, coś, co jest aktualnie moim absolutnym numerem 2, coś, co mnie zaskoczyło swoją formułą, swoim działaniem, to zdecydowanie byłby ten sztyft marki Golden Rose Highlighter Stick w odcieniu 02 Bright Pink. Ok, 19 zł kontra 126, to jest różnica, ale jestem pewna, że obydwa produkty się Wam sprawdzą. Na trzecim miejscu jest Mary Lou, nie dlatego, że jest od nich gorsza, tylko dlatego, że po prostu dla mnie sprawdza się zaledwie kilka tygodni, maksymalnie 2-3 miesiące w roku. Na kolejnym miejscu produkt Lovely Silver Highlighter, a na ostatnim Revlon Color Stay. Mimo że ostatnie czy przedostatnie, to nadal nie oznacza, że to są produkty niegodne uwagi, bo pamiętajcie, że to film o moich top 5 rozświetlaczach. Ale teraz jeszcze chciałabym opowiedzieć o jednej rzeczy, o którą bardzo często mnie pytacie, zadając pytanie coś na kształt, czy nadal używasz meteoryty, jak Ci się sprawdza ten rozświetlacz, czy tam gdzie ten rozświetlacz aplikować, jak Ty ten rozświetlacz aplikujesz i tak dalej. To jest pytanie, które bardzo często się przewija i też nie pomagają jakieś publikacje, czy jakieś artykuły, czy filmy, w których dziewczyny mówią, że no te meteoryty to się w ogóle nie sprawdziły, po prostu jak je zaaplikuję na szczyty kości policzkowych, to nic nie widać, to jest po prostu 200 zł wydane w błoto. Dlaczego takie recenzje, takie, no nie rekomendacje, tylko takie właśnie antyrekomendacje się pojawiają? Dlatego, że niektórzy nie potrafią czytać ze zrozumieniem. Dlaczego? Dlatego, że meteoryty faktycznie nie są jakimś szałem rozświetlaczem. Dlaczego? Dlatego, że meteoryty po prostu nie są pudrem rozświetlającym. Jest to puder utrwalający, który aplikujemy na całą twarz. Oczywiście można sobie dowalić na policzki, natomiast ja nie widzę celu. Ja aplikuję właśnie za pośrednictwem pędzla, wgniatam, omiatam jakby tą twarz właśnie meteorytami i wtedy one wydobywają ten piękny blask, ten piękny glow, o którym się tyle mówi, którego jedni widzą, a inni nie. Jeżeli chodzi o meteoryty Guerlain, to ja nadal je polecam, nadal je uwielbiam, ale pamiętajmy, że jest to puder utrwalający o działaniu rozświetlającym, a nie rozświetlające kulki, które zaaplikujemy sobie na policzki i po prostu stanie się magia, bo tak na pewno nie będzie. Także pytania o meteoryty jak najbardziej wskazane, z przyjemnością odpowiem. Pytania o wszystkie rozświetlacze, które pokazałam, też jak najbardziej pożądane, więc jeżeli czegoś nie wyjaśniłam, czegoś może tutaj nie uwzględniłam, to dajcie mi znać, z przyjemnością na te pytania odpowiem. A teraz dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jestem bardzo ciekawa, czy któryś z tych produktów miałyście w swojej kolekcji, czy w ogóle się sięgacie na co dzień po rozświetlacz, czy jednak rozświetlacz to już taki kosmetyk dodatkowy, po który sięgacie bardzo rzadko na jakieś specjalne wyjścia, bądź może nie sięgacie. Jeżeli tak jest, to dajcie mi koniecznie znać w swoich komentarzach. Ja ze swojej strony mogę tylko te wszystkie produkty polecić, a który dla kogo, to już Z przebiegu tego filmu na pewno się dowiedziałyście. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Życzę Wam przemiłego weekendu i widzimy się niebawem w nowym filmie. Buziaczki, pa!